Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kwiatkowska i jestem doradcą technicznym w firmie Windy Schodowe. Postaram się Państwu dzisiaj przybliżyć pokrótce działanie platformy Ascendor P L G siedem i pokazać, że to naprawdę dobre rozwiązanie, jeżeli chodzi o likwidację barier architektonicznych. Platformy schodowe to urządzenia służące do transportu osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich. Takie urządzenia możemy spotkać zarówno na schodach zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Na tym przykładzie pokażemy Państwu, jak działa platforma schodowa na torze prostym, zainstalowana na schodach prowadzących do budynku wielorodzinnego. Obsługa platformy schodowej Ascendor P L G siedem jest niezwykle prosta. Możemy platformą sterować za pomocą panelu znajdującego się na platformie, ewentualnie za pomocą radiowego pilota sterowania. Na pilocie sterowania mamy cztery przyciski. Dwa z nich służą do rozkładania i składania platformy, pozostałe dwa do jazdy w górę oraz jazdy w dół urządzeniem. W tej chwili platforma schodowa znajduje się na dolnym przystanku. Aby z urządzenia skorzystać, najpierw należy ją rozłożyć. Zanim rozpoczniemy jazdę platformą schodową, najpierw musimy zablokować koła znajdujące się w wózku inwalidzkim. Co robimy w przypadku, kiedy chcemy skorzystać z urządzenia, a znajduje się na górnym przystanku? Wówczas musimy użyć pilota sterowania po to, by platformę sprowadzić na dół. Na wyświetlaczu możemy zauważyć podstawowe komunikaty takie jak rozkładanie i składanie platformy, a także jazdę w górę lub w dół. Oprócz tego wyświetlacz pokazuje również kody błędów, które występują w przypadku nagłego zatrzymania się platformy. Platforma schodowa wyposażona jest także w rampy najazdowe, które ułatwiają najazd wózkiem inwalidzkim na podest.
Platformy schodowe Ascendor P L G siedem zasilane są z akumulatorów wbudowanych w urządzenie. Akumulatory doładowywane są w tak zwanych punktach ładowania, które standardowo umieszczamy na początku i na końcu toru jezdnego. Dlatego też w przypadku przerwy w dostawie energii elektrycznej nie mamy kłopotu ze skorzystaniem z platformy schodowej. Bez problemu możemy wjechać lub zjechać urządzeniem, ponieważ pracuje ono na akumulatorach. Platformy schodowe to jedna z metod likwidacji barier architektonicznych, którą coraz częściej stosujemy w przestrzeniach publicznych. Stanowi doskonałą alternatywę dla klasycznych ramp i podjazdów, które zajmują niestety wiele miejsca i wymagają również, e, sporej sprawności fizycznej od korzystających z tego rozwiązania. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy pokrótce Państwu sposób działania platformy schodowej Ascendor P L G siedem. Jeśli mają Państwo pytania, zachęcam serdecznie do odwiedzenia naszej strony wind schodowych, a także obejrzenia pozostałych nagrań, które są dos-, dostępne na naszym kanale YouTube.